Chcesz być bardziej atrakcyjny lub atrakcyjna na rynku pracy i posiadasz na orzeczeniu 02P lub długotrwale leczysz się u lekarza psychiatry, na przykład na depresję, i nie masz orzeczonej niepełnosprawności i nie figuruje tam symbol 02P. Chcesz być atrakcyjna dla płatnika kar na PFRON? To ten odcinek jest dla Ciebie. Jest coraz trudniej z pracą i musicie wykorzystywać wszystkie swoje atuty. 02. Na czym polega ten wielokrotny odpis? Ano na tym, że jeżeli zatrudni Cię pracodawca, to skorzysta z wielokrotnego odpisu na PFRON. Jeżeli masz stopień umiarkowany lub jesteś niezdolna do pracy na orzeczeniu ZUS-owskim, to znaczy, że masz stopień, że pracodawca może wykorzystać Cię przy rozliczaniu się z PFRON, tak jakby zatrudnił trzy osoby niepełnosprawne i odliczy sobie miesięcznie prawie 10 tysięcy złotych. W roku 2025 na pewno się zwiększy ta kwota. A jeżeli masz stopień znaczny lub jesteś niezdolny do pracy i samodzielnej egzystencji, to przy rozliczeniu z PFRON odliczy sobie ciebie ponad 13 200 złotych. No tak, ale żeby to nastąpiło, musisz mieć udokumentowane to schorzenie. No musi być papier, że tak powiem. Nie musisz dokumentować, żeby twój pracodawca skorzystał z wielokrotnego odpisu, jeżeli masz 02P na orzeczeniu i masz na czas nieokreślony. Dotyczy to zarówno orzeczeń w stopniu umiarkowanym i znacznym. No, szczerze mówiąc, ze stopniem umiarkowanym jeszcze się nie spotkałem z orzeczeń, żeby miał na czas nieokreślonych. W pozostałych przypadkach musisz iść do lekarza, najlepiej psychiatry, który wypełni orzeczenie, znaczy zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Znajduje się ono na mojej stronie internetowej zeronapfron.pl. Znajdziecie w której zakładce. No ale co się dzieje, jak ty nie masz tego 02P na orzeczeniu? Nic nie szkodzi. Wystarczy, że korzystasz z usług psychiatry i leczysz się długotrwale i psychiatra może ci podpisać zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. I tam jest napisane, że na tym zaświadczeniu, że posiadasz jedno ze schorzeń szczególnych, a choroby psychiczne do takich należą. Czyli nie przejmuj się, jeżeli nie masz na orzeczeniu symbolu 02P.
Leczysz się u psychiatry, bo tak naprawdę możesz być na przykład, ktoś może być chory na raka i w związku z tym posypało mu się zdrowie psychiczne. I nie ma tej literki 02P na orzeczeniu, a wiele osób też nie chce jej mieć. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam Was na TikToka o godzinie 11 na kanał ZEROnaPFRON. Tam rozmawiamy o aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami. Dziękuję Wam za przesyłanie swoich CV i jeszcze raz przypominam, że interesują mnie tylko i wyłącznie osoby, które posiadają poczwórny odpis na PFRON. I pamiętajcie, że warto trzymać to zaświadczenie o schorzeniu szczególnym w szufladzie. Ono jest bez daty i niech będzie gotowe do strzału, bo możecie dostać propozycję pracy, może być szybka rekrutacja, a wy dopiero będziecie musieli załatwiać sobie podpisanie tego papierka.